Namaluję ci miłość w rannych słońca iskrach, która idzie tu do nas po perłowej rosie, w szalu z mgły, a z jej oczu takie ciepło błyska. Szepcze coś delikatnie. Poznaję po głosie. Namaluję ci miłość otuloną w gwiazdach, która w blasku księżyca tęskni, śni i marzy. Miłość niby zwyczajną i piękną, jak każda, ale naszą, jedyną, o znanej nam twarzy. Namaluję ci miłość, jakiej nie widziałaś, nigdy takiej nie czułaś i nie mogłaś dotknąć. Taką, której nie było, a jednak się stała. Przyszła tu, bo tak samo rozumie samotność. Namaluję ci miłość, tak słowo do słowa widzę już rysy twarzy, postać w rannym brzasku. Nie potrafię inaczej już jej narysować. Zawsze ty mi wychodzisz na takim obrazku.